Dzień dobry, nazywam się Adam Traczyk, a to jest Raport Berliński. Podcast, w którym z bliska przyglądam się kampanii wyborczej w Niemczech przed wrześniowymi wyborami do Bundestagu. Zapraszam serdecznie. Witam serdecznie w kolejnym odcinku Raportu Berlińskiego. Jest mi jak zwykle bardzo miło, że dołączyli Państwo do mojego wyborczego słuchowiska, a docieramy już do mety. Wybory, które zakończą szesnastoletnią erę Angeli Merkel już w najbliższą niedzielę. O godzinie osiemnastej zamknięte zostaną lokale wyborcze, a telewizje pokażą swoje pierwsze prognozy. Do północy powinniśmy już mieć pewność co do ostatecznych wyników. Jest to więc też ostatni odcinek przedwyborczy, ale proszę się nie martwić, po zmianie czołówki usłyszymy się także po wyborach. Negocjacje koalicyjne mogą być bowiem nie mniej ciekawe jak sama kampania. Aktualna pozostaje więc prośba o zostawienie kciuka w górę, albo subskrypcji, albo zastosowania metod reklamy szeptanej wśród swoich znajomych, oczywiście pod warunkiem, że spodobał się Państwu mój podcast. Dziękuję jednocześnie za wszystkie miłe słowa, które do mnie docierają i polecenia w mediach społecznościowych. To jest dla mnie niezmiennie największa motywacja do nagrywania kolejnych odcinków. Dziś już nie będzie trzech szybkich, postaram się za to w kilku słowach podsumować kampanię i pospekulować, co czeka nas po niedzieli. Rzucę też okiem na sytuację w Berlinie i w Meklemburgii-Pomorzu Przednim, bo tam równolegle do wyborów do Bundestagu odbędą się wybory do parlamentów landowych. Zaczynamy więc. Nie ma wątpliwości, że była to wyjątkowa kampania wyborcza. Nie licząc kabaretowego gagu Guido Westerwelle i liberałów w dwa tysiące drugim roku, pierwszy raz w historii politycznej Niemiec aż trzy partie wystawiły kandydatów na kanclerza. H D C Armina Lascheta, socjaldemokraci Olafa Scholza i Zieloni Annalenę Baerbock. Wszystkie trzy partie postawiły na podobną taktykę. Chciały łowić lub w przypadku chadeków utrzymać przy sobie wyborców centrowych, którzy w ostatnich latach zyskali przydomek wyborców Merkel. Porównując dzisiejsze sondaże z wynikami wyborów z dwa tysiące siedemnastego roku, można spokojnie założyć, że tacy wyborcy stanowią około dziesięć do dwunastu procent elektoratu i to właśnie oni są wyborczym języczkiem uwagi. Jeszcze cztery lata temu głosowali oni na C D U C S U, ale ich więzy z chadekami były słabe i opierały się głównie na zaufaniu do pani kanclerz. Gdy w końcu dotarło do nich, że Merkel ustępuje, zaczęli rozglądać się za alternatywami. Kluczowym kryterium wyborczym nie były dla nich przy tym propozycje programowe czy ambitne wizje przyszłości, nie dla nich przecież głosowali także na Angelę Merkel, ale osobista wiarygodność kandydata lub kandydatki. Już w czasie kampanii chcieli oni zobaczyć w nich przyszłego kanclerza lub kanclerkę, którzy zapewnią spokój i stabilność, a więc wejdą w buty ustępującej pani kanclerz.
Fakt, że trzy największe partie walczyły o przychylność tych samych wyborców, sprawił, że kampania ta nie była starciem wielkich idei. Owszem, różnice programowe były widoczne, choćby w sprawach klimatycznych czy polityki społecznej, a chyba najbardziej rzucał się w oczy podział na dwa obozy w sprawach podatkowych. Zieloni, S P D i Die Linke chcą ulżyć przede wszystkim najmniej zarabiającym i klasie średniej, a chadecy F D P i A F D najbogatszym. Ale ostatecznie nie byliśmy świadkami gorących sporów ideologicznych. Widać to było zwłaszcza podczas debat wyborczych, które Niemcy z racji trójki kandydatów nazwali trielami. Niewiele wniosły one do kampanii, nie były też jej przełomowymi momentami, które pozwoliły któremukolwiek z kandydatów złapać wiatr w żagle. W większości wypadków były one zwyczajnie nudne, a fakt, że towarzyszyły im również indywidualne debaty z publicznością i liczne inne wystąpienia medialne kandydatów, sprawił, że odczuwało się nimi już lekki przesyt. Debaty zdradziły też pewien prowincjonalny charakter niemieckiej polityki. Absolutnie nieobecne były w nich tematy europejskie i międzynarodowe. Nawet chaotyczny koniec wojny w Afganistanie ku wściekłości bańki eksperckiej nie sprowokował głębszej refleksji o roli Niemiec w nowym globalnym układzie sił. Miejmy nadzieję, że to, co zaniedbano w czasie kampanii, zostanie szybko nadrobione po utworzeniu nowego gabinetu. Angela Merkel, choć obwołana została liderką wolnego świata, zostawiła na tym polu bowiem wiele niedokończonych spraw. A jak wygląda sytuacja sondażowa na ostatnich metrach biegu do urzędu kanclerskiego? Z przodu ucieka socjaldemokrata Olaf Scholz, a goni go Chadek Laschet. S P D cieszy się poparciem około dwudziestu pięciu procent wyborców, C D U dwudziestu dwóch procent. Annalena Baerbock potknęła się o wyborcze płotki i własne nogi już we wczesnej fazie wyścigu i dziś finiszuje oglądając plecy swoich konkurentów. Sondaże dają Zielonym poparcie między piętnaście a osiemnaście procent. Niemniej, i to jest przełom w historii politycznej Niemiec, trzy partie miały realne szanse na zwycięstwo wyborcze w tym roku i wszystkie trzy w pewnym momencie kampanii były na czele sondaży. Wpierw byli to, zgodnie z oczekiwaniami, chadecy, pod koniec kwietnia wyprzedzili ich Zieloni, miesiąc później chadecy odzyskali prowadzenie, ale w sierpniu stracili je ponownie, tym razem na rzecz socjaldemokratów. Niemcy zdawali się więc być gotowi, aby do wąskiego grona dwóch partii, które dotychczas dały Republice Federalnej kanclerzy, doprosić także Zielonych. Badania opinii publicznej od kilku lat wskazują, że potencjał wyborczy Zielonych nie ustępuje temu chadeków i socjaldemokratów. Zielona strategia marszu ku centrum, o której mówiłem już w raporcie berlińskim, działała, a hasło wyborcze gotowi, bo wy jesteście, zdawało się realnie odzwierciedlać polityczną rzeczywistość. Po ponad czterdziestu latach istnienia Zieloni na równych prawach stanęli do walki o przychylność wyborców politycznego centrum, a tym samym o władzę. Ostatecznie okazało się, że o ile społeczeństwo było gotowe na Zielonych, to sami Zieloni, wbrew własnemu sloganowi, nie udźwignęli ciężaru kampanii.
Kolejny kanclerz będzie więc znowu pochodził z szeregów chadecji, która w powojennej historii Niemiec okupowała to stanowisko przez pięć dekad, albo socjaldemokracji, która czyniła to przez dwie dekady. Kto z dwójki Scholz-Laschet ma większe szanse? W sondażach S P D ma kilka punktów przewagi, jeszcze lepiej wyglądają osobiste sondaże Scholza, który regularnie deklasuje swoich konkurentów. To pozytywne wrażenie przekładało się również na ocenę jego wystąpień w debatach przedwyborczych. Respondenci w każdym z nich wskazywali Scholza jako wyraźnego zwycięzcę. W mojej ocenie wszystkie debaty były w zasadzie na remis. Niemniej fakt, że ocena debat pokrywała się z sondażami poparcia, to oczywiście dobra wiadomość dla Scholza. Oznacza to, że sporo wyborców widzi w nim już przyszłego kanclerza. Opłacało mu się więc imitować Merkel. Scholz może być zadowolony ze swojej kampanii. Na jej starcie S P D miała raptem trzynaście procent poparcia i groził jej spadek poza sondażowe podium. Dziś poparcie socjaldemokratów jest nie tylko o ponad dziesięć punktów procentowych wyższe, ale i daje pierwsze miejsce. Plan, który postawił sobie rok temu zarząd partii, wykonano więc z nawiązką. Wówczas liczono, że uda się odbudować poparcie na tyle, aby odzyskać od Zielonych drugie miejsce i mieć przynajmniej matematyczne szanse do stanięcia na czele koalicyjnego rządu. W odróżnieniu od swoich konkurentów, Scholz całą kampanię przeszedł niemal suchą stopą. Dopiero w ostatnich dniach musiał odpierać serię poważniejszych ataków. Chodziło o nieprawidłowości w urzędzie, który zajmuje się zwalczaniem prania brudnych pieniędzy, nad którym Scholz jako minister finansów sprawuje nadzór. Sprawa nie dotyczyła więc bezpośrednio samego Scholza, ale inscenizacja regionalnej prokuratury prowadzącej sprawę mogła sprawić takie wrażenie. Politycznego smaczku, a raczej niesmaku dodaje fakt, że na czele tej prokuratury stoi członek C D U. Czy sprawa może mieć jednak większy wpływ na finisz kampanii? Raczej nie. Trochę brudu się do Scholza przyklei, ale to w żadnym wypadku nie jest ten kaliber afery, który mógłby zatopić jego kandydaturę. Co w takim razie z C D U i Arminem Laschetem? Chadecy w ostatnich dwóch tygodniach zatrzymali trend spadkowy i nawet minimalnie odrobili straty. Widać, że niemieccy wyborcy, którzy w przekroju całej kampanii zafundowali nam jazdę kolejką górską, na finiszu kampanii trochę się uspokoili, wzmacniając odrobinę tradycyjny chadecki biegun niemieckiej polityki. Fakt, że Laschet mimo katastrofalnej kampanii, gdzie nic, ale to absolutnie nic nie trzymało się kupy, ciągle walczy o wygraną, pokazuje, że C D U pozostaje strukturalnie najsilniejszą partią w Niemczech i jednocześnie ugrupowaniem o największym żelaznym elektoracie. Jednocześnie nie ma wątpliwości, że chadecy osiągną w tych wyborach swój najgorszy wynik w historii. Dotychczas było to trzydzieści jeden procent z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, czyli jeszcze z czasów pierwszych wyborów, kiedy niemiecka scena polityczna dopiero się sortowała. Faktycznym celem Lascheta jest dzisiaj więc wynik, który pozwoli mu pozostać w grze o stworzenie rządu.
Nie musi to być nawet wygrana, co zaznaczył sam kandydat, a w sukurs przyszedł mu Volker Bouffier, potężny baron partyjny i premier Hesji, który wprost ogłosił, że zajmując drugie miejsce również można stworzyć rząd. Nie byłaby to zresztą żadna nowość. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt sześć i osiemdziesiąt chadecy zostawali po wyborach najsilniejszą frakcją, ocierając się nawet w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku o samodzielną większość, ale za każdym razem powstawał rząd koalicyjny S P D i F D P. Aby ten plan się powiódł, Laschet potrzebuje jednak silnego wsparcia swoich wewnętrznych stronników, aby zapobiec wewnętrznej rebelii. W dość osobliwy sposób zabrał się do tego Wolfgang Schäuble, szara eminencja chadecji, który odegrał zasadniczą, kluczową wręcz rolę w przepychaniu nominacji Lascheta. Odpowiedzialnością za spodziewany słaby wynik i trudności kampanii obarczył on bowiem Angelę Merkel. Na tym tle bardziej poważnie brzmią próby kuszenia Zielonych stanowiskiem prezydenta Republiki Federalnej w zamian za zawarcie koalicji pod wodzą Lascheta, o czym donoszą ostatnio media. Obecnie urząd ten piastuje socjaldemokrata Frank-Walter Steinmeier, który już kilka miesięcy temu ogłosił chęć pozostania na stanowisku na drugą kadencję. Czy Zieloni dadzą się skusić na taką propozycję? Czas pokaże, ale w czasie ostatniego trielu wyraźnie widać było, że to S P D i Zieloni mają się aktualnie bardziej ku sobie. Momentami debata przypominała wręcz starcie dwójki na jednego. Jest jednak osoba, której absolutnie nie w smak byłby szturm kancleramtu tylnymi drzwiami, który planuje Laschet. To oczywiście Markus Söder, premier Bawarii i lider C S U, który z Laschetem przegrał batalię o nominację kanclerską. Söder oczywiście nie może otwarcie życzyć Laschetowi porażki, ale nie ma też żadnego interesu w tym, aby ratować go w wypadku słabego wyniku i popierać jego machinacje. Gdyby bowiem okazały się skuteczne i Laschet faktycznie został kanclerzem, dla Södera oznaczałoby to, że mógłby się pożegnać z nominacją za cztery lata. O ile rozstrzygnięcie wyborcze nie będzie jednoznaczne, to niezależnie od tego, czy to socjaldemokraci, czy chadecy zostaną najsilniejszą frakcją w Bundestagu, o tym, kto ostatecznie zostanie kanclerzem, mogą zadecydować partie, które obecnie zajmują trzecie i czwarte miejsce w sondażach. Mowa oczywiście o Zielonych i liberałach z F D P. Obydwie partie są nieodzownymi elementami zarówno koalicji jamajskiej, która jest obecnie jedyną ścieżką do władzy dla chadeków, jak i koalicji sygnalizacji świetlnej z S P D na czele. Dla Zielonych byłby to powrót do władzy po szesnastu latach, dla F D P po ośmiu. Preferencje obydwu ugrupowań są jasne. Zieloni będą ciągnąć F D P ku socjaldemokratom, ale F D P Zielonych jeszcze mocniej, dużo mocniej ku chadekom. A jednocześnie będą musieli dogadać się sami ze sobą. Dlatego w ostatnich dniach wysyłano sobie pojednawcze sygnały. W każdym razie pozycja negocjacyjna obydwu mniejszych partii będzie bardzo mocna. Chyba że chadecy spłatają Christianowi Lindnerowi, szefowi F D P figla, i już w dniu wyborów stoczą się w spiralę wewnętrznego chaosu. Wówczas marzący o tece ministra finansów Lindner będzie mógł albo grzecznie wejść w koalicję z S P D i Zielonymi, albo podobnie jak cztery lata temu ogłosić, że lepiej nie rządzić wcale, niż rządzić źle. Wybór ten może okazać się jednak tylko pozorny, bo liberałowie kolejnych czterech lat w opozycji spędzić nie chcą.
Wśród powyborczych scenariuszy na stole ciągle pozostaje koalicja czerwono-czerwono-zielona składająca się z S P D, Zielonych i Die Linke. Ze wszystkich trójczłonowych koalicji byłaby ona najspójniejsza programowo, przynajmniej na płaszczyźnie wewnętrznej. W sprawach międzynarodowych bowiem różnice są tak istotne, że w zasadzie wykluczają jej zawarcie. Niemniej nie można wykluczyć, że po wyborach dojdzie do grzecznościowych rozmów sondujących. Z jednej strony, aby lewe skrzydła S P D i Zielonych miały swoją satysfakcję z tych rozmów, a z drugiej, aby wywrzeć presję na F D P. Ostatecznie jednak czerwono-czerwono-zielona koalicja należy do scenariuszy z gatunku political fiction. Byłby to zresztą zbyt toksyczny związek, który nie tylko napotkałby na opór ze strony wpływowego przemysłu i biznesu, ale mógłby rozpaść się przy pierwszej okazji, kompromitując wszelkie lewicowe i centrolewicowe projekty na przyszłe lata. Czy jest jakieś wyjście z tych wszystkich skomplikowanych koalicyjnych labiryntów? W zasadzie jedno. S P D i Zieloni musieliby w ostatnich dniach kampanii na tyle zmobilizować swoje elektoraty, aby nie trzeba było dobierać trzeciego partnera. To samo zresztą dotyczy wielkiej koalicji S P D i C D U, której jednak lepiej nie wywoływać z lasu. Tak jak mówiłem na początku, poza wyborami do Bundestagu w niedzielę odbędą się także wybory do dwóch parlamentów regionalnych. W Meklemburgii-Pomorzu Przednim murowaną faworytką jest socjaldemokratka i obecna premierka Manuela Schwesig. W Polsce znana głównie z poparcia dla gazociągu Nord Stream dwa, Schwesig wyrosła na jedną z najpopularniejszych polityczek w Niemczech. Jej S P D cieszy się obecnie aż czterdziestoprocentowym poparciem. Daleko w tyle z poparciem maksymalnie piętnastu procent tłoczą się pozostałe partie. Schwesig oczywiście skorzystała z nadwyżki sondażowej S P D, ale i bez niej była zdecydowaną liderką sondaży. Wpisuje się ona w ogólnoniemiecką specyfikę, zgodnie z którą wyborcy na poziomie regionalnym w mniejszym stopniu oglądają się na ogólnoniemieckie trendy, a bardziej szukają wśród kandydatów dobrego gospodarza dla ich landu. Na wschodzie ten trend jest być może jeszcze silniejszy. O ile na zachodzie ważną rolę ciągle odgrywają czynniki socjopolityczne, to na terenie dawnego N R D bez odniesienia się do roli wyróżniających się liderów trudno byłoby w ogóle wytłumaczyć, czemu w danym landzie rządzi akurat ta, a nie inna partia. Schwesig jest w końcu z S P D, premier Turyngii Bodo Ramelow z Die Linke, a premier Saksonii-Anhaltu Reiner Haseloff z C D U. Być może to pokłosie bardziej autorytarnej, skupionej właśnie na silnych jednostkach kultury politycznej na wschód od Łaby. W każdym razie karierę Schwesig trzeba bacznie obserwować. Na niemieckie warunki jest to ciągle młoda polityczka, ma czterdzieści siedem lat, a jednocześnie jest już bardzo doświadczona. Przed nią druga kadencja na czele landowego rządu, a przecież wcześniej piastowała już funkcję ministerialną na poziomie federalnym. Z pewnością należy do grona polityczek, które trzeba mieć na oku jako potencjalne przyszłe kanclerki. Za cztery osiem lat będzie do tego w idealnym wieku.
Mniej klarowna sytuacja panuje w Berlinie. Obecnie rządzi tu czerwono-czerwono-zielona koalicja pod wodzą Michaela Müllera z S P D, który po tych wyborach zmieni jednak berliński Czerwony Ratusz na Bundestag. Faworytką do zajęcia jego miejsca jest jego partyjna koleżanka Franziska Giffey, ale przewaga S P D waha się od zaledwie jednego do sześciu punktów procentowych. Giffey w ostatnich latach pełniła w rządzie Merkel tą samą funkcję, co wcześniej Manuela Schwesig, czyli minister do spraw rodziny, kobiet, seniorów i młodzieży. Ustąpiła jednak, gdy okazało się, że splagiatowała swoją pracę doktorską. Z kandydowania w Berlinie jednak nie zrezygnowała. W kampanii postawiła na twardy kurs, co zresztą jest zgodne z jej polityczną socjalizacją. Jest ona bowiem wychowanką Heinza Buschkowskiego. Ten zyskał ogólnoniemiecką sławę jako burmistrz dzielnicy Neukölln, w której zamieszkuje dużo cudzoziemców i Niemców pochodzenia migranckiego. Buschkowski głośno mówił o problemach przestępczości i przemocy wśród migrantów i rządził twardą ręką, deklarując, że multikulti się nie udało. Jednocześnie mocno stawiał na integrację młodzieży, dobrą edukację i stanowczo odcinał się od rasizmu. Giffey, podobnie jak jej mentora, którego zresztą na krótko zastąpiła jako burmistrzyni Neukölln, trudno nazwać lewicowym pięknoduchem. Już samym stylem ubioru, chodzi zawsze w eleganckich garsonkach, manifestuje konserwatywne cnoty. Jej hasło wyborcze Ganz sicher Berlin to gra słów. Z jednej strony oznacza mniej więcej na pewno Berlin, ale sicher znaczy także bezpieczny, czym akcentuje podejście do polityki zgodnie z maksymą Law and Order. Niewiele ma też sympatii dla zielonych pomysłów ograniczania ruchu samochodowego w centrum miasta. Czteromilionowa metropolia to nie Bullerbyn, mówiła Giffey, kontrując słowa kandydatki zielonych Bettiny Jarasch, która chciałaby, aby Berlin przypominał właśnie bardziej idylliczną wieś. Paradoksalnie okazało się, że w kosmopolitycznym Berlinie jest zapotrzebowanie na konserwatywną politykę z lewej strony, trochę w stylu Helmuta Schmidta. Podobnie jak Scholz na poziomie federalnym, Giffey wyciągnęła S P D z dołka. Pomogło jej bez wątpienia to, że jest w zasadzie jedyną rozpoznawalną kandydatką. Pozostałe partie wysłały do boju raczej anonimowych kandydatów. Jeszcze w kwietniu socjaldemokraci byli na trzecim miejscu z poparciem dziesięć punktów procentowych mniejszym od Zielonych, dziś liderują właśnie przed Zielonymi i C D U. Sondaże wskazują, że obecny układ koalicyjny S P D, Zielonych i Die Linke bez większych problemów zachowa swoją większość. Jeśli jednak Giffey wygra i będzie chciała utrzymać swój kurs także po wyborach, a wszystko na to wskazuje, to może chcieć spróbować innej, bardziej mieszczańskiej koalicji z C D U i F D P. Jednak bez względu w jakim układzie, jej celem jest zdjęcie z Berlina łatki miasta źle zarządzanego, brudnego i niebezpiecznego, na który zapracowała dotychczasowa koalicja. dwudziestego szóstego września w Berlinie zapadnie jeszcze jedna ważna decyzja. Odbędzie się tam bowiem referendum w sprawie wywłaszczenia wielkich koncernów mieszkaniowych, co w zamyśle wnioskodawców ma poprawić sytuację na rynku nieruchomości. Giffey jest oczywiście przeciwko i co więcej uczyniła z tego warunek do zawiązania przyszłej koalicji.
Z czysto partyjnego punktu widzenia S P D ma więc duże szanse na zaliczenie wyborczego hat-tricka. Nie można jednak ciągle wykluczyć niespodzianek, szczególnie w tych kluczowych wyborach do Bundestagu. Choć wielu wyborców zagłosowało już listownie, nie można wykluczyć, że liczba głosów oddanych korespondencyjnie w tym roku sięgnie nawet pięćdziesięciu procent, to na tydzień przed wyborami prawie jedna trzecia pytanych deklarowała ciągle, że nie podjęła jeszcze ostatecznej decyzji, którą partię poprze. Niedzielne wybory symbolicznie zamkną szesnastoletnią erę Angeli Merkel. Formalnie potrwa ona jeszcze kilka tygodni albo nawet miesięcy, aż ukonstytuuje się nowy rząd. Czy wówczas zakończy się też era merkelizmu? Kampania wyborcza odbywała się mocno pod wpływem politycznego stylu, który narzuciła ustępująca pani kanclerz. Było spokojnie, umiarkowanie, kulturalnie, a kandydaci odnosili się do siebie z szacunkiem. Czy bez kojącej obecności Merkel odżyją dawne konflikty i wybuchną może nowe? Czy Niemcy wyjdą z politycznego letargu, do którego ululała ich pani kanclerz? O tym przekonamy się już niedługo. Tymczasem w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. Tradycyjnie dziękuję także Fundacji Współpracy Polsko-Niemieckiej za wsparcie raportu berlińskiego i do usłyszenia w kolejnym, już powyborczym odcinku. I korzystając z okazji zapraszam także na debatę powyborczą, którą w poniedziałek dwudziestego siódmego września o osiemnastej Global.Lab organizuje wspólnie z Fundacją Eberta. Szczegóły i transmisja będą na profilu facebookowym raportu berlińskiego. Do usłyszenia!